Oddział dziecięcy przeprowadza się na piętro drugie, z kolei o pierwsze to tutaj właśnie do tego pomieszczenia, ponieważ oddział dziecięcy no, ma już tyle książek, prowadzi już tak szeroką działalność, którą też Państwo no, na co dzień widzą i nasi czytelnicy oczywiście przede wszystkim, no, że musimy znaleźć trochę większą powierzchnię i te, ta wypożyczalnia naukowa właśnie, przeprowadzając się o piętro wyżej, stworzy nową powierzchnię dla wypożyczalni dziecięcej. Nie będzie to takie wielkie otwarcie z wielkim showroomem. Niestety na to nie ma w dzisiejszych czasach, a zwłaszcza w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, środków. Natomiast będziemy stopniowo też aranżować stosownie do wielkości pomieszczenia. Stąd też od dwudziestego czwartego kwietnia do trzynastego maja te trzy oddziały, oddział dziecięcy, wypożyczalnia naukowa oraz zespół czytelń, czyli czytelnia czasopism i czytelnia książek, będą dla czytelników niedostępne. Czas wielkich czy dużych czytelni, wielkopowierzchniowych czytelni, taka jak właśnie się znajduje teraz nad nami, minął. W tej chwili czytelnicy głównie chcą właśnie sobie sami znaleźć miejsce, tak jak jest to już mniej więcej tutaj zaaranżowane i będzie dalej aranżowane. Są dwie grupy czytelników. Jedna grupa to głównie to młode pokolenie. Wcale nie oczekuje ciszy w bibliotece, tylko siada właśnie w miejscach otwartych, blisko ruchu in-, czytelniczego, czyli też obecności innych czytelników i w miarę, żeby nie było cicho. Czyli nie przeszkadza im to, że tu się odbywa konferencja prasowa, gdyby tu ktoś był, pewnie by pracowali. Też spotykają się po prostu, żeby wykonywać wspólne różnego rodzaju zadania. To, co nad nami, to się przeprowadzi do mniejszego pomieszczenia, ponieważ czytelnie dzisiaj nie potrzebują aż takiej powierzchni, zwłaszcza czytelnia książek. Tu trzeba powiedzieć, że książki są w zasadzie już teraz tylko wypożyczane. Raczej z czytelni książek osoby korzystają w celach innych, czyli żeby korzystać z komputera, z poloniki, czyli z dostępu do bazy danych tych, tej literatury naukowej i, i też no, spotykania się po prostu. Zatem czytelnia czasopism, ta nad pańskimi głowa, nad pańską głową i nad moją głową czytelnia książek idzie do pomieszczenia mniejszego, do wypożyczalni dziecięcej. Drogie dzieci, bardzo nam przykro, nasze, nasi czytelnicy, ale od dwudziestego czwartego kwietnia musimy dla was przeprowadzić y, czytelnię, wypożyczalnię też właśnie w formie czytelni tutaj, do tej powierzchni, więc prosimy o cierpliwość, że od dwudziestego czwartego kwietnia do trzynastego maja nie będzie można wypożyczać nowych książek. Będzie można oddać już te książki, które zostały wypożyczone. Ale niestety, no nie da się przy spakowanych książkach wypożyczać tych książek. To, to jest niemożliwe. Te dwa tygodnie musimy teraz jakoś przetrwać.